Pomysłów było kilka. Tu muszę wspomnieć nawet o takim całkiem poważnie dyskutowanym, jak po prostu pozwolenie alei na to, żeby wymarła przez następnych kilkadziesiąt lat i posadzenie jej za kilkadziesiąt lat na nowo.
Panie konserwatorze, chciałabym jeszcze z panem przedyskutować, porozmawiać o Wielkiej Alei Lipowej. Taki wpis o Wielkiej Alei zobaczyłam na Facebooku pani prezydent Dulkiewicz. Zresztą bardzo się ucieszyłam, że napisała Wielka Aleja Lipowa, nie Aleja Zwycięstwa, bo ja też takiej nazwy używam, historycznej.
Mhm. Tak. No bo jakim zwycięstwem mielibyśmy ją, prawda, kojarzyć raczej.
Nie wiadomo. Podobno to są wszystkie zwycięstwa teraz. No ale mamy Wielką Aleję Lipową, która umiera, to wszyscy wiemy. Która wymaga pilnych działań, to też wszyscy wiemy. No i mamy tutaj projekt, który mówi o tym, że będą pewne przesunięcia w jezdni samej.
Mhm.
I to mnie się wydaje akurat bardzo osobiście dosyć bezpieczne, dlatego że rozłożenie torów tramwajowych czy jezdni, ono się w przeciągu tych 100 lat, 200 lat, 250 zmieniało.
Mhm.
Raz było bliżej chodnika, tego przejścia dla pieszych, raz było na środku jezdni.
Mhm. No to szerokość traktów komunikacyjnych się zmieniała, tak samo jak ich nawierzchnia.
Jest to, tak, i tory też były przesuwane, tak. Natomiast tam pojawia się również taka sprawa, że będą nasadzenia lip
Mhm.
i będą również pewne, zmniejszona będzie sama jezdnia, ponieważ pojawią się pasy zieleni wzdłuż, które mają jakby chronić te lipy.
Znaczy dokładnie założenie było takie. Już od kilku lat, co najmniej od kilku lat, żeby nie od kilkunastu, ale na pewno od kilku trwały, od czasu do czasu pojawiały się na nowo dyskusje na temat tego, co zrobić z aleją. Pomysłów było kilka. Tu muszę wspomnieć nawet o takim całkiem poważnie dyskutowanym, jak po prostu pozwolenie alei na to, żeby wymarła przez następnych kilkadziesiąt lat i posadzenie jej za kilkadziesiąt lat na nowo.
Mhm. No to już nie będzie nasz problem. <laughs> No to.
To nie byłby nasz problem, co oczywiście byłoby zaletą tego rozwiązania. Żartuję. Druga możliwość to wycięcie alei i posadzenie jej na nowo. Ten projekt też istniał, naprawdę.
Mhm. Mhm.
Teoretycznie możliwy. Jest taka teoria.
Czyli czyścimy wszystko i od nowa.
Tak, jest taka teoria, która mówi, jeśli chodzi o architektów zieleni, czy ludzi związanych z projektowaniem zieleni i dróg, która mówi, że w zasadzie aleja jest tworem homogenicznym, jeżeli wszystkie drzewa są w tym samym wieku, wtedy one mniej więcej równomiernie rosną, ponieważ jeżeli mamy starą aleję i dosadzamy nowe drzewa, to one wiadomo mają zupełnie zmienione względem swoich starszych współbraci warunki wzrostu, bo zacienienie chociażby, kwestia wysysania soków z gleby.
Mhm. Już teraz takich samych sadzonek chyba nie ma, prawda?
No to też jest pewien problem, prawda?
Też.
Bo nie zawsze w przypadku Wielkiej Alei jest tam kilka odmian lip. W tej chwili, ale tu uprzedzam fakty, że tak powiem, zdecydowano się na uzupełnienie tej alei lipami holenderskimi, tam z pewnej specyficznej odmiany, ale o tym za chwilę. Więc istniała taka koncepcja, która mówiła, że aleja powinna być złożona z drzew w jednakowym wieku i że jeżeli się starzeje i umiera, trzeba ją po prostu wykończyć i posadzić nową. To była też jedna z takich koncepcji, o której niektórzy specjaliści w Gdańsku mówili. Jakieś pół roku temu miało miejsce takie duże zebranie w Urzędzie Miejskim w Gdańsku, na którym też byłem razem z moim kolegą, panem Mroczkowskim, który zajmuje się sprawami zieleni, między innymi sprawami zieleni w naszym urzędzie. I w wyniku tej dyskusji jakby ustalono, mam nadzieję, że ostatecznie, iż wygra koncepcja dosadzania, czyli jakby uzupełniania wszystkich ubytków w tejże wielorzędowej alei lipami tymiż holenderskimi, które podobno mają tą zaletę, że po pierwsze dobrze znoszą warunki miejskie, są stosunkowo najbardziej odporne na zasolenie i zanieczyszczenia środowiska, oczywiście do pewnej miary, jak również nie są zbyt rozłożyste. To znaczy, no, będą najbardziej ponoć przypominały te drzewa, które posadzono w początku XVIII wieku, bo to nie...
Chyba tam były bardzo rozłożyste.
No nie, to nie była wcale taka...
A te piękne zdjęcia z
Ale to nie są...
takim baldachimem.
No właśnie baldachimem, czyli drzewa, które można było nawet ukształtować, wtedy na początku troszeczkę je kształtowano, natomiast no, nie są to takie lipy olbrzymie, które też występują w naturze, prawda, ale może nie najbardziej by się nadawały do naszej alei, choćby dlatego, że są bardziej wrażliwe. Więc tak, po pierwsze będą uzupełniane te drzewa. Po drugie, pasy jezdni tych naszych dwóch dróg, można powiedzieć, nieomal ekspresowych, łączących Gdańsk z Wrzeszczem, będą zwężone. Każdy pas będzie węższy, o ile pamiętam, o 40 czy 50 centymetrów, co nakaże kierowcom jeździć być może trochę ostrożniej, ale zarobimy na każdej z tych dwóch wielkich jezdni około 1,5 metra.
No to jest sporo.
I tam wejdzie ta roślinność.
I tam będą trawniki oczywiście, czyli poszerzą się trawniki po obu stronach drzew i pomiędzy drzewami, pomiędzy szpalerami drzew a krawężnikami będą niskie żywopłoty, takie powiedzmy tam 60-80 cm wysokości, szerokości, no tutaj różne padały opinie znawców, ale celem istnienia tych żywopłotów będzie zbieranie zasolonego śniegu na przykład, czyli chronienie lip, najbliższego otoczenia ich pni, przed zwałami na przykład odrzucanego przez pługi czy przez koła samochodów zasolonego śniegu zimą.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także to jest akurat bardzo dobry pomysł.
Znaczy rozumiem.
Poza tym ma być w miejsce części trawników, czyli w miejsce trawy, mają być posadzone również niskie roślinki, które umożliwią lepsze oddychanie gleby,
Mhm.
wsiąkanie wody, to, że woda będzie bardziej wykorzystywana przez korzenie drzew niż przez samą trawę. Podobnie specjalne nawożenie. Pomysł z pozostawianiem liści, tak, nawożenie, zastosowanie pewnych grzybów, kultur grzybów, które powodują, że korzenie mają zwiększoną zdolność do absorpcji wody.
Właśnie tak, chciałam zapytać o to nawożenie. Mhm.
Następnie pozostawianie na zimę liści, aby one, prawda, przegniły i pozostawiały tam warstwę humusu.
Mhm.
Więc takie działania no, pielęgnacyjne na długą skalę.
Ale ona była zawsze, aleja była pielęgnowana. Już są stare ilustracje, gdzie widać, że tak przed wojną.
No, przez zawsze to rozumiem, że pani ma na myśli XVIII, XIX wiek, a nawet mówiąc niepolitycznie poprawnie, pierwsza połowa XX wieku.
<laughs> Tak. No tak. No tak.
No ale potem dużo się zmieniło, jak wiemy.
No tak. Ja rozumiem, że te dodatkowe roślinki, które się pojawią, one nie zaburzą, nie zdeformują tego waloru zabytkowości, tak? Bo z tego co wiem, aleja jest zabytkowa, jak nasadzenia są równomierne.
Mhm.
Ja pamiętam jeszcze, że lipy były sadzone co 14 stóp, mówię chyba o stopach pruskich, tak?
Mhm. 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 Tak.
Co 14 stóp, był pewien rytm nasadzeń, to był jeden rodzaj lip, że cokolwiek się pojawi między tymi lipami, nie będzie jakby zaburzało tej formy zabytkowej, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Dobrze rozumiem?
Tak, więc wie pani, jeżeli pojawi się niski, powiedzmy 60-centymetrowej wysokości żywopłot, to je na całej długości chroniący drzewa przed śniegiem, to naprawdę nie będzie to większe zaburzenie jej formy niż trzy, a potem kolejne trzy pasy asfaltu plus dwie linie, że tak powiem, tramwajowe.
Mhm.
Tutaj To my, nasza, że tak powiem, nasza komunikacja znacznie bardziej zakłóca tą aleję niż jakiś tam niski żywopłotek. Tego bym się absolutnie nie bał.
Znaczy, wie pan, to jest...
Istnieje też, powstał też jeszcze, jak usłyszałem, bo akurat na ostatnim spotkaniu w Urzędzie Miasta nie byłem, ale nasi przedstawiciele poinformowali mnie, że powstał też nawet pomysł, żeby w rejonie przejść dla pieszych powstały podziemne zbiorniki do przechwytywania wody, po prostu zbiornik retencyjny na wodę, która w czasach suszy mogłaby być używana do podlewania, rozprowadzana po prostu wzdłuż drzew. No i to jest jak najbardziej rozsądne rozwiązanie.
Mhm.
Powstał też taki pomysł, szczegółów jeszcze też nie znam, bo jest to idea, żeby na początku alei, czyli rozumiem, że w rejonie Bramy Oliwskiej, jak i na końcu, czyli we Wrzeszczu, pojawiły się jakieś klomby czy inne elementy kompozycji kwiatowej.
Mhm.
Pierwotnie ich nigdy nie było, no ale zobaczymy, jeżeli...
Ale co innego było.
Właśnie.
Był Błędnik, ogród Irgarten i był Park Uphagena z drugiej strony.
Tak, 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 tak. Tylko że no niestety zamiast błędnika mamy w tej chwili to, co mamy.
No tak, czyli te klomby może całkiem by się nawiązywały.
Czyli ten klomby myślę, że są całkiem dobrym rozwiązaniem, jakimś tam elementem ewolucji dziejowej tej alei.
Mhm.
Ja natomiast postuluję jeszcze jedno, co najmniej jedno, to znaczy, aby lekko na północ, na północny zachód od obecnego przystanku autobusowego, obecnego przystanku tramwajowego Bramy Oliwskiej,
Mhm. Mhm. Mhm.
zaznaczyć w terenie i to prawdopodobnie właśnie zielenią, być może najrozsądniejsze byłoby albo bardzo lekka, bardzo lekka jakaś korekta rzeźby terenu, a przede wszystkim właśnie żywopłot. Przypomnienie, że w roku 1813 Francuzi i Polacy, Bawarczycy, Wirtemberczycy, Neapolitańczycy, ci wszyscy, którzy w ramach Wielkiej Armii Napoleona bronili Gdańska przed Rosjanami, Prusakami, a nawet Anglikami, tam właśnie wznieśli lunetę, czyli takie małe trójkątne dzieło fortyfikacyjne nazwane imieniem pułkownika, potem generała Fischera, tak zwana luneta Fischera, polskiego oficera z czasów napoleońskich, który padł przy zdobywaniu Smoleńska
Mhm. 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 No to ciekawa sprawa.
w czasie marszu na Moskwę.
Mhm.
Więc uważam, że to, iż Francuzi, bo przecież to Francuzi tak naprawdę zarządzali fortyfikacją Gdańska w 1813 roku, tak docenili naszego bohaterskiego generała Fischera.
A to ten Fischer, który ma ulicę we Wrzeszczu?
Tak, to ten sam Fischer.
Tak, ten sam Fischer.
Tak, to ten sam Fischer. Więc zdecydowanie w miejscu, gdzie luneta Fischera została wzniesiona, powinniśmy też jakiś element zaznaczyć w przestrzeni miasta, żeby ta historia bardzo bohaterskiej obrony w 1813 roku nie została zapomniana.
Zaznaczyć to jakoś, tak? Tam jeszcze pojawią się przestrzenie dla pieszych, czyli jakby powrócą w jakiejś części te ciągi piesze, tak?
Mówiono o tym, żeby na tej przestrzeni, gdzie są w tej chwili zupełnie niedostępne dla pieszych trawniki, pojawiły się na nowo ścieżki dla pieszych.
Znaczy nie wiem, kto tam będzie spacerował może, ale
No to jest pytanie. Moim zdaniem raczej jest mała szansa, żeby ktoś spacerował na tak ruchliwej arterii.
już restauracji tam nie mamy.
Natomiast wąska ścieżka żwirowa, ale żwirowa, a nie z jakichś nawet mineralnych, ale jednak utwardzonych elementów jak Hansegrand, tutaj absolutnie bym tego nie dopuszczał, tylko po prostu wąska, żwirowa ścieżka, tak jak to historycznie było, a ruch po niej będzie na pewno bardzo niewielki. Być może rowerzyści będą z niej korzystać, ale też nie widzę powodu, dla którego rowerzysta nie może jeździć.
No oni mają swoją ścieżkę, mają, niech tam...
Mają, no ale przyjemnie, być może przyjemnie byłoby czasem przejechać się po żwirze między drzewami.
Ale nie, ja będę, nie, niech oni sobie tam zostaną, bo inaczej opanują całą Wielką Aleję.
No nie wiem, to no dobrze. Tak, no to może akurat ludzie z psami będą sobie spacerować po tej ścieżce.
No tam jest blisko Akademia Medyczna, może jakiś tam ktoś tam będzie chodził na pewno, tak?
Mhm.
No będzie ładnie wyglądać. To trzymam kciuki w takim razie.
Ja też.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.